Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym challenge'u z Icy Tower. Tym razem, tym razem zrobimy sobie challenge yy, ping-pongowy, jak ja to yy, nazwałem, ponieważ naszym zadaniem będzie odbijanie się od ścian. I zaraz wam tutaj krótko zdemonstruję, jak to ma wyglądać. Jak mamy naszego Harolda, który sobie yy, idzie, tak? To jeżeli skręcimy nim w lewo, to już w tym challenge'u cofnąć się nie możemy. Czyli tak zrobić nie możemy. Musimy iść prosto i dopiero kiedy dotkniemy tej ściany, możemy iść dalej. Czyli na przykład jeżeli w tej chwili jestem na tej platformie, no to muszę zro- zrobić właśnie tak. Jak chcę skoczyć na tamtą platformę, to mogę zrobić to w taki sposób. Tylko że właśnie, teraz już się cofnąłem, więc nie bardzo. Mogę oczywiście też skakać w miejscu, ale ogólnie rzecz biorąc cały czas muszę przestrzegać tego odbijania się od ścian. Okej. I, I powiem wam, że to będzie całkiem śmieszne. Ja sobie może tutaj rozpiszę sobie próby jakieś, czy coś w tym rodzaju. Żeby wiecie, żeby było, że jest uczciwie, sprawiedliwie i tak dalej. Niech będzie pięć prób, tak jak przy poprzednim challenge'u, tak? Uuu. Ja nie mam podzielności uwagi, tak jak wam mówiłem, a według mnie tutaj właśnie ta podzielność uwagi jest bardzo potrzebna, ponieważ yy, strasznie tru- tru- trudno mi jest się skupić na tej zasadzie, nie? Że, że naprawdę nie można się cofać. Oczywiście to mi się może miejscami zdarzać, ale będę starał się tego nie robić. Czyli dopóki się nie odbiję od ściany, to nie będę mógł zawrócić. Fuck. Tak, to, dobra, potraktujmy to jako rozgrzewkę. I widzicie, już się chciałem cofnąć, już miałem taką myśl, że może by się cofnąć, ale nic z tego. Nic z tego. Tak się, tak się nie, nie robi w tej grze, nie wolno tak robić. Potem na nagraniu może wyjść, nie? Że, że kurde, je, jednak nagiąłem te zasady. Nie chciałbym, żeby tak było, ale tak jak wam mówiłem, ciężko mi jest to ogarnąć.
Teoretycznie można powiedzieć, że, że y, samo robienie... No dobra, powiedzmy, że tak dziewięćdziesiąt pięć... Nie, dziewięćdziesiąt jeden, o, zrobiłem. Teoretycznie można powiedzieć, że przy samym robieniu kombosów tak się odbijasz, ale to nie do końca tak. Bo przy kombosach nadal masz pewną dowolność, w którą stronę w ogóle zawitasz. Fuck. Fajnie. trzydzieści... Dobra, trzydzieści pięć. Tak, to, to, to było ciekawe. Ciekawe, czy przebiję tutaj w ogóle stówę. Dobra, nie. Te, tego nie liczmy, to było żałosne. Ale powiem wam, że już challenge się powoli zbliżają ku końcowi. Są chyba jeszcze z trzy. Z trzy, które chcę zrobić. Z tym odwróconym ekranem cały czas kombinuję i mam chyba, mam chyba pomysł, jak to zrobić. Będzie to mocno kombinowane, ale... No ale cóż. Czasami trzeba tak zrobić, nie? Jeżeli się chce osiągnąć ten efekt. Fuck. To było równe sto. Czyli jeszcze nie można powiedzieć, że przebiłem sto. Dobra, teraz mamy podejście numer cztery. Fajnie. Ej, nawet nie patrzałem, ile mam. Chwila. Dobra, w każdym razie bardzo mało, poniżej tych trzydziestu pięciu, więc wiecie. Najlepiej jak właśnie, no, znaczy dla mnie najgorzej, dla was najlepiej, bo śmiesznie. Jak ścianka nie ma zetknięcia z tym podłożem, jest bardzo duże, du, du, duża szpara pomiędzy e, tymi schodkami. No nie, co, cofnąć się tu nie mogłem. No, czyli wynika z tego, że na, że, że na razie stuwa to jest najwięcej. Tutaj miałem przed dziewięćdziesięcioma. Dobra, zróbmy jeszcze raz. Uff. Ej, dobra, zrobimy tak. To nie ma kompletnie sensu. O, jest jeszcze moja niewidzialna postać. To nie ma kompletnie sensu, ale Spróbujemy zagrać tobą. Chyba mu- mówiłem wam, że zawsze bardziej wolałem tę postać. A jak nie mówiłem wam, to wam mówię. Za- zawsze mi się ta postać wydawała taka lepsza z tego względu, że właśnie większość osób brała Harolda. Z tych, które znałem i które w to grały. Oczywiście tu jest w tej swojej... Yy, tu jest w tej swojej nowszej wersji, z tego co widzę. Te, tak jak wam mówiłem, pewnie będzie tu cała masa błędów, które popełniłem. Bo się okaże, że na przykład nie odbiłem się od tej ściany. Ale mam nadzieję, że, że jeżeli takie błędy będą, to jednak będzie ich jak najmniej. Tak jak wam mówiłem, w, w miejscu mogę się odbijać. Tak za, założyłem, że właśnie mogę. To jest coś takiego, że ktoś musiałby naprawdę patrzeć i, i, i no coś jak bierki, wiecie, że jak gra dwóch graczy i nie ma tego trzeciego, który by, który by się przyglądał, to łatwo jest o oszustwo i tutaj też jest łatwo. sto czterdzieści. Okej, czyli sto czterdzieści to jest ten maks, który nabiłem i rzeczywiście Disco Dave mi w tym pomógł, bo najwyżej skoczyłem. Uh, dobra, to na dzisiaj koniec tego dobrego. Widzimy się w następnym challenge'u, który mam nadzieję, że już niedługo. Mam nadzieję, że zdołam go jakoś zrobić. No i co? I, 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 i żegnam się z wami i do następnego.